Czym była reformacja? Był to ruch religijny, społeczny i polityczny, który miał miejsce w szesnastym wieku, oczywiście w Europie. Jego efektem było rozbicie Kościoła katolickiego i powstanie protestantyzmu. Został on zapoczątkowany przez Marcina Lutra, który to trzydziestego pierwszego października tysiąc pięćset siedemnastego roku na drzwiach kościoła zamkowego w Wittenberdze powiesił swoje dziewięćdziesiąt pięć tez. Zacznijmy od tego, co wywołało reformację. Po pierwsze, osłabienie organizacji Kościoła i demoralizacja kleru. Te władze kościelne dbały tylko o swoją władzę polityczną na Półwyspie Apenińskim, dbały tylko, żeby zwiększyć dochody, żeby utrzymywać luksusowy dwór i oczywiście mieć pieniądze, środki na dobra doczesne. Do tego dochodził bardzo niski poziom wykształcenia kleru, księży i do tego życie niezgodne z głoszonymi zasadami. Ten styl życia był mocno odbiegający, a często wręcz przeciwny do tego, co kler głosił. Kler był mocno nastawiony na świeckie uciechy, bogactwo, godności. Do tego kolejnym elementem był nadmierny fiskalizm Kościoła. Wiele opłat, podatków, takich jak dziesięcina, świętopietrze, sprzedaż odpustów, wiele rzeczy, które miały oczywiście być dobrym źródłem dochodu dla Kościoła. Następnie była niechęć papieży i duchowieństwa, szczególnie tych najwyższych duchownych, do wszelkich zmian i reform. Jakiekolwiek zmiany były odbierane bardzo negatywnie. Tutaj należy też wymienić kilka bardzo ważnych określeń. Symonia, czyli świętokupstwo, sprzedaż i kupno godności i stanowisk kościelnych. Nepotyzm, czyli powierzanie wysokich stanowisk i godności członkom własnej rodziny. Coś, co niestety w ówczesnym kościele było bardzo szeroko rozpowszechnione. W ogóle te teraz wymieniane określenia były jednymi głównymi powodami właśnie reformacji. Później mamy nikolaizm, czyli łamanie celibatu. Odpusty, czyli częściowe lub całkowite darowanie kary za grzechy dokonywane przez władzę duchowną, oczywiście za odpowiednią opłatą. Świętopietrze były to tak zwane denary świętego Piotra, danina na rzecz papieża, wnoszona przez kraje, które uznawały formalne zwierzchnictwo polityczne papieża. Czyli dużo rzeczy, które bardzo nie podobały się zwykłym ludziom oraz bardzo często również tym niżej postawionym duchownym, klerowi. I ten kościół, ówczesny kościół bardzo odbiegł od tych zasad.
Jego czyny daleko odbiegły od tych zasad, jakie były przez niego głoszone. W ten sposób doszło do rozpoczęcia się reformacji. Tak jak powiedziałem, zapoczątkował ją Marcin Luter, który dał początek luteranizmowi, czyli kościołowi ewangelicko-augsburskiemu w tysiąc pięćset siedemnastym roku. Poza nim pojawił się kalwinizm, czyli kościół ewangelicko-reformowany i anglikanizm. Kalwinizm to Ulrich Zwingli i Jan Kalwin. Pierwsze wystąpienie tysiąc pięćset trzydziesty szósty rok. Anglikanizm to oczywiście król Anglii, Henryk ósmy i rok tysiąc pięćset trzydziesty czwarty, czyli akt o supremacji. Władca Anglii stał się głową kościoła anglikańskiego. Tutaj może nie będziemy się zagłębiać w luteranizm, kalwinizm i anglikanizm, nie będziemy ich porównywać. O tym będzie odrębny materiał, ponieważ są to tematy bardzo szerokie. Pamiętajmy jednak, że tych zmian, jakie wprowadzały w opozycji do Kościoła katolickiego, było dużo. To może o tych głównych zasadach. Jeśli chodzi o luteranizm, to Biblia była, jest głównym autorytetem w sprawach wiary, odrzucenie tradycji. Dochodzą do tego dwa sakramenty, czyli chrzest i komunia, odrzucenie odpustów, zbawienie uzależnione od wiary i łaski Bożej, a nie od uczynków. Kalwinizm to nauka o predestynacji. Bóg z góry przeznacza jednych do zbawienia, innych na potępienie. Główn-, Biblia jest głównym autorytetem w sprawach wiary, również odrzucenie, jak w luteranizmie, tradycji, dwa sakramenty, chrzest i komunia. Anglikanizm to prymat Biblii nad tradycją, również dwa sakramenty, chrzest i komunia. W luteranizmie doszło do prostoty obrzędów, odrzucenie kultu relikwii i świętych. Jeśli chodzi o kult, to luteranizm to prostota obrzędów, odrzucenie kultu religii, odrzucenie kultu relikwii i świętych, liturgia w języku narodowym. Kalwinizm to prostota obrzędów, obrzuc-, odrzucenie kultu relikwii i świętych, no i liturgia w języku narodowym, czyli tutaj to samo. W anglikanizmie to odrzucenie kultu świętych, liturgia w języku narodowym przy zachowaniu rytuałów Kościoła katolickiego. Ale może, ale może efekty. To po pierwsze rozłam w Kościele, ale też kontrreformacja, czyli próba walki ze zmianami i z tym, że po prostu wierni odchodzą od Kościoła. O tym mówiłem niedawno, tam mówiłem, czym była kontrreformacja, czym się charakteryzowała i oczywiście efektem tej kontrreformacji było takie zatrzymanie, powstrzymanie tej reformacji. Jednak ta kontrreformacja osiągnęła duże skutki i zahamowała to odchodzenie od Kościoła katolickiego, a w niektórych miejscach nawet udało się odzyskać wiernych. Rozwinęła się też w efekcie reformacji kultura narodowa. Literatura, przełożono Biblię na język ojczysty, to też taki rozwój społeczny, jeśli chodzi o pojęcia narodu. Kultura narodowa zaczęła być ważna, to te kultury narodowe stały się, to te kultury narodowe powoli zaczęły być zauważane. To też, co ciekawe, przyspieszenie zmian gospodarczych. Na przykład w końcu rozwinęły się banki, to pożyczanie pieniędzy na procent już nie było jakimś wielkim grzechem, to już zaczęło być czymś normalnym. Ale również w innych aspektach ten rozwój gospodarczy się rozwijał. Zwiększyła się też swoboda osobista. Na początku oczywiście tylko takie podstawy swobody osobistej i podstawa do wielu zmian społecznych. Chociaż tutaj też można powiedzieć, że odbywały się też zmiany bardziej negatywne, czyli powstały podstawy na przykład dla absolutyzmu. Jednak same największe zmiany to postrzeganie świata, postrzeganie religii i same zmiany w Kościele. Kościół, który się mocno zmienił, oczywiście Kościół katolicki, i te nowe kościoły, można powiedzieć, też były czymś dużym, olbrzymią zmianą, która spowodowała, że ten szesnasty wiek, ta reformacja i później kontrreformacja zmieniła w mocny sposób całą Europę, nie tylko jeśli chodzi o religię, ale też, tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o społeczeństwo, politykę. Zmiany były gigantyczne, zmiany były przeróżne, obejmujące właściwie cały, obejmujące wiele aspektów ludzkich. O reformacji, kontrreformacji w Polsce będzie odrębny materiał, ponieważ ona w Polsce też była ciekawa, co wiele osób zaskakuje, ale tak w rzeczywistości było. Na dzisiaj dziękuję, zapraszam ponownie.